W czwartek po raz trzeci w bieżącym roku spotkałem się ze swoją polską bratnią duszą. Część druga. Dzisiaj jest niedziela, 2 marca 2025 roku. W pierwszym z dzisiejszych wpisów będę kontynuował dzielenie się kilkoma doświadczeniami i spostrzeżeniami dotyczącymi czwartkowego dnia 27 lutego, w który po raz trzeci w bieżącym roku spotkałem się ze swoją polską bratnią duszą. Po spędzeniu trochę czasu w poszukaniu wejścia Muzeum Marii Skłodowskiej-Curie, około 16 roku 2000 Gosia i ja go znaleźliśmy, a zanim przez niego przeszliśmy, zauważyłem dwie tablice wyglądające na wykonane z granitu, a na górnej z nich wyrzeźbiono słowa Polskie Towarzystwo Chemiczne. Po tym, jak kupiłem nam dwa bilety do wstępu, sprzedawczyni podała nam audioprzewodniki dostępne w języku polskim, po jednym dla każdej osoby. Spędziliśmy około pół godziny w muzeum, przypatrując się różnorodnym przedmiotom dotyczącym Marii Skłodowskiej-Curie znajdującym się na wystawie i wystawie czasowej, a Gosia spędziła więcej czasu, słysząc objaśniania na urządzeniu audioprzewodnika niż ja. Niestety podczas rozejrzenia się w dwóch wystawach nie zrozumiałem dobrze tamtejszych przedmiotów. Gdy Gosia skończyła przypatrywanie się przedmiotom w obu wystawach i słyszenie na audioprzewodniku, wysunąłem sugestię, abyśmy się rozejrzeli w sklepie z pamiątkami, a Gosia zgodziła się na tę sugestię. Wiem, że uwielbia czytać książki, więc zaproponowałem jej, żeby wybrała dla siebie książkę, którą bym kupił. Wreszcie wybrała dla siebie większą książkę dotyczącą podróży Marii Skłodowskiej-Curie, a wybrałem dla mnie mniejszą książkę dotyczącą listów między Marią Skłodowską-Curie a jej dwiema córkami. Zapłaciłem za obie książki, a sprzedawczyni, od której kupiłem również bilety do wstępu, podała mi dużą torbę papierową, w której przechowała obie książki. Zanim wyszliśmy z muzeum, Gosia i ja też oddaliśmy audioprzewodniki. Około 16 roku 30 wyszliśmy z muzeum i zaczęliśmy iść piechotą w stronę placu zamkowego, szukając miejsca do zjedzenia kolacji.